Emptied out my soul. You've heard it all before. Honest, but I know. Oh. Left these years ago. I was young and I'm old. Still can't fill the void. Oh. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? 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 When everything's said and done.
Hej kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. My jesteśmy w Kudowej Zdroju. Przyjechaliśmy sobie na weekend w końcu, tak się cieszę. Miejsce jest super, mamy super nocleg. Super się udało, choć na początku się przeraziłam. To znaczy nie wszystko, wiecie, standard ekstra, ale wiecie, znalazłam ofertę na bookingu i, i tak mówię, kurde, jest trzyosobowy pokój z rozkładaną sofą. Mówię, zmieścicie się, a to taka sofa, że oni w dwójkę, ale dostaliśmy apartament z pokojem jeszcze dodatkowym na górze. No ale i tak dzieci nie chcą tam spać, więc dobrze wyszło, że nie zamówiliśmy od razu z bookingu tego apartamentu, bo oszczędziliśmy na tym trzysta złotych, ale miejsce jest przepiękne, osiedle jest bardzo tu ładne. Nawet są kosze dla piesków, żeby sprzątać po pieskach. Ja oczywiście woreczki mam, Aston jest z nami i spacerujemy. Musi się Astonek załatwić i wracam. Przestało padać, mam nadzieję, że jutro ma być dwadzieścia parę stopni, więc idealna pogoda na yy, strzeliniec. Tak, pójdziemy na strzeliniec. Dzieci są zachwycone, jutro pokażę wam pokój, pokażę wam wszystko. A teraz idę się przejść z Astonem. Pokażę wam, jak wygląda e, e, willa pod, pod dębem. Jakoś tak. Bardzo fajne miejsce. Jestem zachwycona. Cieszę się, że mnie nie ma w domu. Mama mi się opiekuje kwiatkami. Dobra, idziemy się przejść. Zobaczcie, jak ładnie tu. Wszystko takie ładne, zadbane. Jakie tam są piękne lawendy. Dosłownie jak zobaczyłam te lawendy, w ogóle Aston mi połamał lawendy. Miałam takie marne i musimy iść. Jak będziemy wracać, to staniemy i chcę kupić lawendy i jeszcze tam dosadzić, żeby one na przyszły rok się ładnie już zaczęły rozkrzewiać, ale piękne są te lawendy tu. Marzą mi się takie u mnie pod płotem. O, kolega Astona. Patrzcie na tą lawendę. Jak pachnie. Coś pięknego. Co, idziemy Aston tam na ogród. I Czekaj, tu jest droga. Ej, gdzie tu? Proszę bardzo, zobaczcie. To jest nasze miejsce pobytu. My mamy tam to boczne okno. Takie ala balkonowe. Zobaczcie. Tak. A jutro wam pokażę od wewnątrz, bo dzieci już będą pewnie spać. Więc jutro będzie dalsza część i wycieczka.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself.
Pomachajcie. Pomachaj.
Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. You don't have to be ready. You don't have to be. You are like me, and I'm like you. You are like me, and I am like you.
Laurka, teraz musisz iść sama.
There's so many ways to be happy. You can Do whatever you like, you don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready.
Cześć.
You don't have to be.
Ale fajnie, co?
You don't have to be ready.
No wchodź. Posłuchaj.
Jednak się tak trzeba być taki, taki super las na mały.
No. Dzielna jesteś jak nie wiem. Super tu jest, nie? Przygoda?
Tak.
Przygoda. Super przygoda. Ekstra.
Tak, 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 tak.
Urwało się skądś? Co?
Tam jest
Jak to spadnie, to co? Ło, ale schody tu są. Poczekaj chwilę. Poczekaj.
Idziesz. Brawo.
Poczekaj, no wszyscy wejdą.
I tam i tam.
No to co, ale ty idziesz ze mną, prawda? A nie za. Chodź. Laurka, nie biegamy tutaj. Laurka. Antoś, Laurka. Antoś, Laura. Park dinozaurów. Nie widzisz dinozaura? To masz słabe oko. No na dole. Zielone dinozaury za drzewami. No. A Laura. Sowa. <laughs> No super. Co, chłodzisz się? Pewnie, pewnie musisz go chwycić za konewkę. Będziesz miał szczęście. A stąd to nie jest szczęście.
Lulcia, pomachaj. No. Na plac zabaw chcę iść. Pójdziemy, tylko zobaczymy tutaj.
No, no.
<laughs> Nie boi się? A Aston? <laughs> Astona się przestraszy. Jak widzicie, tu jest ciężko intelektualnie, zagadki i te sprawy. My z Astonem się z tego wypisujemy. Idziemy sobie relaksować się w kaplicy czaszek. Nie chcę tam iść za bardzo, ale z drugiej strony ciągnie mnie. Ale tam jest jeszcze siedemset metrów. To niedużo, ale musimy wrócić, a jesteśmy daleko od hotelu. A potem musimy wrócić jeszcze, żeby... Co? Żeby iść na plac zabaw. Kaplica czaszek zero siedem. Jezu, ja myślałam, że to tu już jest. Musimy, ale idziemy. Jak już tu jesteśmy, to chodźmy. Choć nie wiemy, czy to jeszcze będzie otwarte. Szlak ginący... A, tu jest też ten szlak ginących zawodów. Garncarstwo, toczenie gliny, kuźnia, wiejski chleb, plener, noclegi, zwierzyniec. Popatrz, tu są nawet, tu w tym na szlaku ginących zawodów są nawet te noclegi, ale fajnie.
No, ja nie znam się na zagadkach.
Dawaj ci.
Zabierz nas do będzie dużo ludzi już wszędzie.